Brawa będzie się nadało. Ja dodam, że ostatnio czytałem, że Michał chce organizować lewicę społeczną, więc jest we właściwym miejscu.
Tak jest, mimo że to może tutaj Państwa przyprawiać o uśmiech, to tylko i wyłącznie dlatego, że macie może zbyt mało wiedzy, którą teraz postaram się przekazać. Mało kto wie, jak wyglądała polska wieś w, lato, w latach dziewięćdziesiątych, albo mało kto w ogóle chce pamiętać. Mało kto chce dzisiaj mówić o tym, że w latach dziewięćdziesiątych sześćdziesiąt dwa procent ludzi po prostu żyło w, w skrajnej biedzie, a prawie dziewięć procent mieszkańców polskiej wsi żyło poniżej granicy ubóstwa. Rzadko kiedy o tym się mówi, rzadko kiedy do tego wszystkiego się wraca, ale to jest tak naprawdę początek tego, o czym my chcemy dzisiaj mówić. I to jest punkt wyjścia, który powinniśmy sobie założyć. Na pomoc społeczną, czyli temat, który dzisiaj tutaj Piotr mnie zaproponował, żeby się wypowiedzieć, żeby powiedzieć, żeby przedstawić kilka swoich myśli i założeń, jak ja to widzę, tak naprawdę bardzo się ucieszyłem, bo to jest temat głęboko pomijany. Jeżeli ktoś myśli albo chce zdefiniować dzisiaj odpowiednie pojęcia lewicy, prawicy czy czegokolwiek innego, to tak naprawdę od tego podejścia powinniśmy definiować nie tylko lewicę czy prawicę, ale dzisiaj nasze podejście do ludzi i pomoc do, podejście do pomocy społecznej to jest według mnie coś, co nas albo kwalifikuje, albo dyskwalifikuje z tego, czy jesteśmy państwem, które może mówić o sobie, że jest rozwinięte bądź nierozwinięte, które aspiruje do tego, bądź nie aspiruje. I po wysłuchaniu kilku tutaj przedmówczyń zanotowałem sobie też kilka rzeczy, do których ja bym chciał się odnieść. I dzisiaj bieda i ludzie biedni stali się po prostu produktem. Bo bieda nie bierze się znikąd, a ludzie biedni też nie biorą się znikąd i nie są po nic. Są po prostu produktem wykorzystywanym dzisiaj bardzo często przez duże firmy, korporacje, czy chociażby polityków. Bo ja tutaj usłyszałem też takie stwierdzenie, że politycy o czymś nie mówią. Kochani, tutaj trzeba w ogóle zadać sobie pierwsze pytanie, kto to jest polityk i pewnie tutaj jest więcej polityków niż dzisiaj mamy ich w Sejmie. To tutaj są politycy, prawdziwi politycy, niż ci, którzy są posłami i zasiadają w ławach poselskich. A dlaczego dzisiaj mówimy o tym, dlaczego ja mówię, że bieda nie bierze się znikąd, jest po prostu człowiek biedny produktem, który jest wykorzystywany i później zaganiany do nowoczesnej, niewolniczej pracy. Bo dzisiaj brak wolności, brak swobody, brak możliwości nowego startu po czymś, co nam się nie udało, trzeba nazwać niewolnictwem. Ja wam to pokażę na bardzo prostym i krótkim przykładzie, który pochodzi ze wsi. Tak jak tutaj zostałem zapowiedziany, mnie to cieszy. Mnie to cieszy, że dzisiaj człowiek, który reprezentuje polską wieś, może przed tymi, którzy są z całej Polski, ale w głównej mierze z miast, powiedzieć o tym, jak my to widzimy i jak ja to widzę.
Przykład będzie drastyczny i może niektórzy pomyślą, nie ma to nic wspólnego z biedą. Dzisiaj mamy na, w Polsce, na polskiej wsi zapaść produkcji żywności. I weźmiemy sobie za przykład chociażby produkcję świń, hodowlę świń. Jak to dzisiaj wygląda? Ludzie tracą majątki, tracą bardzo dużo pieniędzy, bo hodują zwierzęta, które po prostu nikomu się nie opłacają. Co robią korporacje? Korporacje przychodzą do takiego człowieka i mówią mu, ty od dzisiaj nie będziesz hodował swoich świń, ty będziesz hodował nasze. My ci damy paszę, leki dla świń, opiekę weterynaryjną, know-how, damy ci po prostu wszystko, ty będziesz naszym pracownikiem. Masz kredyt? Okej, u nas w firmie to sobie odpracujesz to w ciągu trzydziestu lat. Ten człowiek jest po prostu zniewolony na całe życie. I jak powinna wyglądać pomoc społeczna, pomoc socjalna? Proszę Państwa, nasze państwo całkowicie zapomniało o tym, że niepowodzenie ludzi nie pochodzi tylko i wyłącznie z tego, że mogą być ułomni, mogą mieć problem z niepełnosprawnością czy jakiś inny problem, który od nich w ogóle nie zależy. Tylko dzisiaj żyjemy w świecie, nie możemy powiedzieć dynamicznym. Dzisiaj żyjemy w świecie, który jest nieprzewidywalny, gdzie nie możemy przewidzieć wielu rzeczy. I nie od nas zależy, czy na jutro, pojutrze bądź za dwa miesiące będziemy tymi, którzy o tą pomoc społeczną będą się ubiegać, czy o tą pomoc socjalną. I tutaj rodzi się pierwsze pytanie, według mnie, na które my musimy sobie odpowiedzieć. W jakich formach widzimy pomoc społeczną czy pomoc socjalną, którą państwo powinno gwarantować. I ja to mówię i dzisiaj cała wieś, która przeszła bardzo tragicznie transformację lat dziewięćdziesiątych, dokładnie o tym wie. I to jest to, co nas wyróżnia nie tylko od miasta, ale od krajów Europy Zachodniej, czy chociażby od Stanów Zjednoczonych. Tam nigdy takich rzeczy nie było, tego, co działo się w Polsce w latach dziewięćdziesiątych. Dzisiaj jest ostatnie pokolenie, które jest jeszcze bardzo dobrze pracujące, to, które w latach dziewięćdziesiątych stało się ofiarą tej, jakby to można powiedzieć najdelikatniej, złej transformacji gospodarczej, która później miała potężny wymiar na tą transformację społeczną, czy po prostu czysto ludzką, żebyśmy to potrafili powiedzieć i postawić obok siebie. Stoimy dzisiaj na skraju tego, że ta transformacja jest na naszych oczach, czy my tego chcemy, czy my nie chcemy. Produkcja żywności, praca na wsi i praca w mieście przejmowana jest bardzo często przez korporacje. Ja wezmę sobie tutaj na tablicę tylko dwie wielkie firmy, które w tej chwili w Polsce rozdają karty i rozdają je w różnym wymiarze. I musimy tutaj wziąć sobie za przykład firmy, które wręcz w swoim D N A mają podejście, które jest według mnie napisane i stworzone przez ludzi, którzy mieli taki zamysł, żeby podporządkować sobie bardzo dużą część społeczeństwa, z czym ja się nie zgadzam. I weźmiemy na tablicę naszą ulubioną Biedronkę, ale obok postawimy Żabkę.
Żabkę, która dobierała swoich ajentów według jednego klucza w całym kraju. Czyli ludzie, którzy najlepiej byliby z problemami, zadłużeni, pracowici, ale niekoniecznie zaradni. Taki człowiek byłby super ajentem, będzie pracował od rana do nocy, będzie niewolnikiem, nie będzie zaradny, czyli nie otworzy nam konkurencji. Z drugiej strony do życia nie potrzebuje zbyt dużo, bo wie, że nie poradzi sobie gdzieś indziej. I to jest, proszę Państwa, najnowocześniejsza patologia i niewolnictwo. To prowadzi później do ubóstwa, do tego, że bardzo często na przykład dzieciom, żonie czy mężowi, bo tutaj nie możemy tego rozgraniczać, trzeba będzie pomóc, pomóc dobrze wystartować. I to jest też wymiar pomocy społecznej czy pomocy socjalnej, którą ja widzę. To nie może być tylko pomoc dla tych, którzy są skazani na całe życie utrzymywać się z tej pomocy, bo na przykład mają problem z niepełnosprawnością albo problem, z którym nie są sobie w stanie osobiście poradzić i po prostu tego odmienić. Bo dla mnie pomoc społeczna, socjalna, czy w ogóle pomoc państwa, bo tak trzeba to powiedzieć, bo tutaj nawet nie możemy rozgraniczać według mnie tej pomocy społecznej, socjalnej do jednego wąskiego wyrywku, chociaż to jest temat dzisiejszej rozmowy. Ale weźmy teraz po tej żabce, która tak sobie dobiera ludzi, żeby oni po prostu byli biedni, żeby nie mogli pozwolić sobie na lepsze życie, żeby oni byli przez całe życie niewolnikiem, to weźmy sobie na przykład takiego hodowcę świń, który po prostu doszedł do ściany, nie jest w stanie jej przeskoczyć. I gdzie tutaj jest państwo? Wiecie, co robi nasze państwo? Mówi, idź do korporacji, zapisz się do nich, pracuj do nich, oni ci pomogą, będziesz spłacał swoje długi trzydzieści lat. I to jest właśnie wizja państwa, jak my to państwo widzimy. To jest państwo, które powinno dawać nam możliwości nowego startu, które powinno wyciągnąć rękę i pokazać, że matka, która ma dziecko niepełnosprawne, to nie może być kobieta, która jest skazana tylko i wyłącznie na życie, na przeżycie. Bo to jest problem. Według mnie to jest problem, który później pokazuje sąsiadom, innym dzieciom, które są pełnosprawne, że nasze państwo po prostu nie daje ludziom szans. I to jest potężny problem. To jest po prostu problem, którego my nie możemy przeskoczyć. I jeżeli my dzisiaj tutaj mówimy o tym, że nasze państwo ma pomagać, ta pomoc ma wynosić tysiąc czy tysiąc pięćset złotych i że tysiąc sześćset złotych na miesiąc dla kogoś to jest dużo, to jest coś, co po prostu nie pomaga przeżyć, tylko to nie pozwala komuś umrzeć. I tu nie można bać się tego powiedzieć. To są pieniądze, które nam nie pozwalają umrzeć, ale nie pozwalają nam także nic, nic zrobić, nic normalnego, po prostu wyjść do przodu. I żyjemy w takim momencie teraz, kiedy jeżeli chcemy słuchać o tym, jak wygląda też polska wieś i to bieda, ta bieda i ubóstwo na polskiej wsi, które, uwaga, pierwszy raz od dwudziestu lat Zaczyna się głęboko poszerzać, pogłębiać, bo to już wcześniej też Piotr Ikonowicz mówił o tym, że ubóstwo w tej chwili zaczyna, ta sfera ubóstwa zaczyna się bardzo mocno w Polsce poszerzać. Nikt nie chce tego widzieć. A tutaj musimy sobie spojrzeć na to, jakie są przyczyny. I człowiek, który raz popada w biedę, nie może być jako biedny zakwalifikowany, że on będzie całe życie taki. Że on po prostu będzie i nie zasługuje na nic, na nic więcej. Ja bym tylko chciał jeszcze, bo nie chcę też dużo mówić, jest, jest kilka osób, które będą chciały po mnie. I zapisałem sobie kilka rzeczy, słuchając wcześniejszych, wcześniejszych wypowiedzi. I zapisałem sobie taką frazę, słuchając tego. Bieda, bo ja odniosłem takie wrażenie, że bieda wyklucza raz na zawsze. A my musimy to po prostu zmienić i teraz od naszego podejścia będzie zależało, czy bieda, czyjeś niepowodzenie, wypadek losowy wykluczy kogoś raz na zawsze, czy my tak naprawdę tutaj ci prawdziwi politycy, którzy siedzą i oglądają nas w internecie, czy będą w stanie stworzyć takie rysy państwa, które powiedzą, że bieda nie wyklucza raz na zawsze. Bieda, problem to jest coś, co może stać się każdemu z nas i nie będzie to zależało od nas. A nas jako ludzi historia rozliczy z tego, czy my będziemy potrafili pokazać to, że podamy komuś rękę, czy jej po prostu nie podamy. I to jest też mój duży dzisiaj, moja duża pretensja do tego, do tych ludzi, którzy są w Sejmie, bo bardzo często mówimy o lewicy, której tak naprawdę nie ma. Lewicy, która jest w bańce, lewicy, która nie jest społeczna, lewicy, która stała się wiadomo jaka, laicka. Oni po prostu sami się zagnieździli. I nie można mówić dzisiaj o tym, że to jest normalne, kiedy mamy lewicę, która stała się jakąś elitą, elitarną grupą, która sobie nadała możliwość posiadania nie tylko wiedzy, stanowisk, ale także i bogactwa. Także i bogactwa, które głęboko ograniczyła i zabiera dostęp do tego bogactwa innym. Dlaczego? Bo, nie, bo to państwo nie stwarza ludziom równych szans. I tutaj, jeżeli państwo nie staje na wysokości zadania, to ta pomoc społeczna, pomoc socjalna, pomoc po prostu tym, którzy są w potrzebie, w trudnej sytuacji, musi być i musi funkcjonować. Tutaj pogląd mój czy pogląd Agrounii w tym kierunku jest jasny, a mówi to człowiek, który w latach dziewięćdziesiątych wychowywał się w domu, który miał, który miał potężne, może potężne, duże problemy finansowe. Ja pamiętam, jak u nas w gospodarstwie żyło się po prostu w, momen- w niektórych momentach od kredytu do kredytu. A nowy sezon zaczynało się od tego, że trzeba było wziąć kilkadziesiąt tysięcy złotych kredytu. Ale wtedy mogliśmy tak wystartować. Wiecie, że dzisiejsze realia nie pozwalają na to, by W momencie, jak człowiekowi raz powinie się noga, dostać drugą szansę. I to jest największa porażka dzisiaj naszego państwa, że nie ma rozwiązań, które by o tym mówiły. Bo ja nie chciałbym mówić i zamykać biedy czy tych problemów socjalnych tylko i wyłącznie do ludzi, którzy są pojedynczy, którzy mają jakiś problem. To jest dzisiaj pojęcie według mnie dużo szersze i dotyczy dużo większej części społeczeństwa, która nie chce tego pokazać. A to, co powoduje, że mamy z tym duży problem i, problem i będziemy ten problem mieć, jest to, że jesteśmy społecznym, społeczeństwem bardzo ambitnym. Zaciskamy zęby do momentu, kiedy tylko możemy i nie pokazujemy ludziom naszych problemów. Tak zostaliśmy wychowani i to jest po prostu wygodne dzisiaj dla całego tego aparatu państwowego, bo ludzie będą się zamykać, odcinać od innych i zastaw się, a postaw się. To, to jest niestety pewien, pewien wstyd, z którego czasem trzeba umieć wyjść, bo ja nie mam dzisiaj takiego problemu, żeby powiedzieć, że pamiętam, jak moi wujkowie, a miałem ich kilku, jeździli razem z ludźmi, którzy byli związani z Andrzejem Lepperem czy z Samoobroną, bronić gospodarstw, które były przejmowane wtedy przez komorników. Takie rzeczy się działy i nie można o tym zapomnieć, bo tamci ludzie też potrzebowali pomocy. Pomocy socjalnej, pomocy społecznej w innym wymiarze, nie tylko w takim, o którym bardzo często się dzisiaj mówi, czyli w kontekście osób, które będą ten problem miały bądź posiadały przez całe życie, bo skądś też to wszystko się bierze. I ta bieda, to ubóstwo nie bierze się znikąd. Ktoś ciągle nad tym pracuje, żeby ono, żeby ona była. Bo tak jak od, od, to, od czego ja zacząłem, też tym będę chciał zakończyć. Biedni ludzie, ludzie żyjący od pierwszego do pierwszego stali się produktem. Nie możemy bać się tego powiedzieć, że jesteśmy po prostu elementem całej tej układanki, która jest przez kogoś robiona i jesteśmy dla kogoś wygodni. Bo ja bym chciał też pokazać